Polski reżyser filmowy i teatralny oraz polityk Jan Budkiewicz zmarł 2 sierpnia w wieku 88 lat. Jan był scenarzystą i reżyserem kilku fabularnych filmów powstałych w latach 70. i 80. Najbardziej znany z nich to Dekameron 40, czyli cudowne przytrafienie pewnego nieboszczyka. Polski trener lekkoatletyczny, specjalizujący się w rzucie młotem, Czesław Cybulski, zmarł 3 sierpnia w wieku 87 lat. Czesław Cybulski wychował wielu olimpijek i olimpijczyków w rzucie młotem. Spod jego ręki wyszli m.in. Malwina Kopron, Szymon Ziółkowski, Anita Włodarczyk, Joanna Fiodorow czy Paweł Fajdek. Polska poetka Teresa Ferenc zmarła 1 sierpnia w wieku 88 lat. Twórczość Teresy Ferenc była bardzo wysoko oceniana przez literaturoznawców i krytyków literackich.